Zapraszam Państwa do Galerii Marszałkowskiej na wystawę twórczości malarskiej pani Joanny Gołaszewskiej. Pani Joanna Gołaszewska studiowała malarstwo w Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie. Dzisiaj jako profesor prowadzi tam pracownię rysunku. Jest nam niezmiernie miło gościć panią profesor w naszej galerii, ponieważ zamieszkuje ona ostatnio również w naszym regionie warmińsko-mazurskim, ściślej na Warmii, w Rudnowie, i bardzo mocno inspiruje się naszym pejzażem, krajobrazem, naszą naturą.
Muszę przyznać, że rzeczywiście od kilku lat, kiedy już właściwie mieszkam na Warmii, ten pejzaż jest mi szczególnie bliski i taki wart uwagi, jeśli chodzi o tworzenie obrazów. Takie właśnie zmieniające się pory roku, pory dnia. Ten krajobraz taki właśnie rolniczy, naturalny, z tymi ogromnymi polami, łąkami. Teraz właśnie kwitnie rzepak. Ten rzepak jest cudowny, to jest tak ostra żółć, także no to jest po prostu jakiś samograj w obrazach.
Obrazy przemawiają przede wszystkim bogactwem rozstrzygnięć kolorystycznych. Dominują szarości i zielenie. Liczy się tu rozmalowana plama barwna, kontrastowe akcenty żywego koloru, złożony walor, prosty rytm. Kompozycje są często ułożone z poziomych pasów zderzanych z pionowymi sekwencjami drzew, cieni, błyskami światła. Fragmenty wybrane przez artystkę z całej panoramy to te, w których słońce delikatnie rozświetliło skrawek wody, chmury, trawy. Mimo że obrazy składają się prawie jedynie z elementów abstrakcyjnych, wymownie nasycone są powietrzem, gorącym, upalnym, które widocznie porusza się, czy chłodnym, przejmującym, wionącym spod mgły. Joanna potrafi namalować temperaturę powietrza.
Nie wszystko oczywiście się może podobać, ale zawsze można sobie coś wybrać, co tak właśnie zainspiruje, poruszy, oburzy, zdenerwuje, ale to wszystko jest powodem do jakiegoś myślenia, do jakichś rozmyślań, do jakichś refleksji.
Obrazy w swej malarskiej materii wydają się być malowane prawie suchą farbą, gęstymi, krótkimi pociągnięciami pędzla. Cienkie w swej fizycznej obecności plamy barwne zostały nawarstwione w sposób półprzeźroczysty. Można odnieść wrażenie, że pigmenty wtarto w płótno. Obrazy z wdziękiem wpisują się w tradycję polskiego malarstwa pejzażowego.
Serdecznie Państwa zapraszam, aby można było na żywo zobaczyć twórczość pani profesor, aby można było podziwiać również walory naszego krajobrazu warmińskiego, naszą wspaniałą naturę Warmii i Mazur. Do zobaczenia w Galerii Marszałkowskiej.